Czwarte pudełko. Nie patrzę, wy mi powiedzcie, co tu się wylosowało. Wow! Nie! Cześć, z tej strony poketrener Kushi, witam was w kolejnym odcinku z Pokémon Duel. Dzisiaj oczywiście otwieramy boosterka z 6 nowymi Pokémonami, ale to będzie później. Najpierw stoczę kilka bitw, najlepiej z innymi graczami w roomach, bo to jest najciekawsze. Jakieś dwa bileciki, to są jakieś AI bileciki, dzięki którym zamiast ciebie robi ruch komputer. Ja wolałbym osobiście robić moje ruchy, także mi się to nie przyda raczej. W międzyczasie są już gotowe te tutaj boksy na głównym ekranie do otworzenia. Wszystkie trzy. Srebrny, pomarańczowy i fioletowy. Otwieram teraz srebrny, figurka Grotla. Grotl to jest ewolucja Turtwiga i do tego Ingot C, całkiem spoko. Teraz ta pomarańczowa. Co my tu mamy? Tropius. Całkiem spoko też Pokemonek. Kolejny natut. Same trawiaste Pokemony mi się trafiają ostatnio. I jeszcze fioletowa skrzyneczka. Przed nami Bulbasaur. Tak jak mówiłem, cały czas trawiaste Pokemony. Bulbasaura już zresztą miałem, także nie jestem jakoś super podekscytowany. Dziwna, dziwna sytuacja. Trzy trawiaste Pokemony mi się trafiły z trzech skrzynek. No dobra. Jeśli chodzi o boostery, zobaczcie, że mam już 550 kryształów znowu. Żeby odbierać te kryształy za darmo, wchodzicie tutaj w Messages i po prostu można odbierać. Ja mam takie special bonus, jakiś tam special login bonus po 100 kryształów, także tutaj klikam sobie take i po prostu je sobie odbieram. Polecam, żebyście robili to samo. Dostajecie za darmo kryształy. Co ciekawe, to jest daily bonus, czyli to powinno być codziennie, a mi się zdarzyło chyba wczoraj, że odebrałem dwa razy dziennie coś takiego, ale może dlatego, że dzień jakoś się liczy tutaj inaczej niż u nas, bo na przykład według czasu japońskiego, nie wiem w sumie, ale tak czy inaczej teraz mam już w sumie 700 tych kryształów, ale zostawię sobie trochę na kolejny odcinek. W tym odcinku kupię ten boosterek za 300 kryształów, czyli ten z 6 nowymi figurkami, z czego jedna, co najmniej jedna, jest gwarantowanym EX-em, ale najpierw stoczę jeszcze jeden meczyk. Nacisnąłem sobie tego play, żeby zobaczyć, czy w końcu działa tak, jak powinien, ale chyba widzę, że nie, także wejdę normalnie w Room Duel, czy jak to tam się nazywało, Room Match, jakoś tak, wiecie, o co chodzi. W sumie jeszcze zobaczę, jak mam tę misję dzisiaj. No właśnie, rozegrać jeden mecz w pokoju. No to jak najbardziej, wchodzę w room mecze, niech będzie Ahmed 2. A nie, bo ten pokój jest zablokowany na hasło, kurczę, nie wiedziałem, że są takie zahasłowane pokoje. Wbiję po prostu na jakiś, gdzie nie ma żadnego hasła. Walczę moją nową drużyną, którą sobie ustaliłem w poprzednim odcinku. Jeszcze nie grałem tą drużyną, także jestem ciekaw, czy w ogóle te Pokemony będą dobre, czy będę umiał nimi grać i czy ta drużyna jest w ogóle taka, powiedzmy, zrównoważona. Okej, zaczynamy. Kto będzie ruszał się jako pierwszy? Darko, czyli mój przeciwnik. No powiem wam, że walcząc z takimi prawdziwymi graczami są trochę większe emocje niż z komputerem. Zaczynam tutaj czuć presję, że tak powiem, chociaż gra dopiero właśnie się rozpoczyna, ale widzę, że on ma takie bardzo podstawowe te Pokemony. Pikachu, Squirtle, Charmander. Widać, że po prostu no jeszcze zbyt dużo Pokemonów nie zdobył. No dobra, on się poruszył Charmanderem z lewej strony. Wyjdę tam jakimś moim Pokemonem, przyblokować go trochę. Jeszcze zobaczę na tego Charmandera, on ma tutaj fioletowe ataki. No nie są takie złe te moje Pokemony, muszę przyznać. Ten Latios ma całkiem spore ruchy jak na Pokemona EX z takimi silnymi obrażeniami, naprawdę bardzo, bardzo mocny Pokémon z bardzo dobrymi ruchami, super. Naprawdę cieszę się, że go wylosowałem w ostatnim odcinku. Tutaj mam jeszcze Magmortara, którym wejdę może z tej strony właśnie, przyblokuję trochę tego Charmandera.
On używa X ataku na swoim Charmanderze, będzie próbował pokonać mojego Magmortara. No jestem ciekaw, jaki będzie wynik tego losowania. Niepotrzebnie w sumie zmarnował kartę, ja dostałem Smoke Screena, czyli prawdopodobnie truciznę, będę miał teraz o 20 mniejsze obrażenia, ale i tak ta karta, którą użył, nie wpłynęła na wynik tej walki, także trochę ją zmarnował, można powiedzieć. Wejdę od drugiej strony tam tym Latiosem. Moim zdaniem trochę głupio zrobił, że nie wchodzi nowymi Pokemonami na pole, tylko atakuje tym Pokemonem, którego już ma w polu. Tak naprawdę sama walka dla walki nic do końca ci nie daje. Ważne jest mieć przewagę w polu, takie jest moje zdanie. Zaraz zobaczymy, czyja taktyka okaże się lepsza. Atakuje mnie Squirtlem, no i niestety, niepotrzebny to był atak z jego strony, tylko zmarnował swojego Pokemona. Ja tu już wchodzę w sumie tym Latiosem na jego pole, zablokowałem mu już jedno pole, którym można wprowadzać Pokemony, także już jedną możliwość wprowadzania Pokemonów ma zablokowaną. Zaraz jeszcze pójdę z drugiej strony i spróbuję mu zablokować po prostu kolejną możliwość. On się wycofał Charmanderem, żeby bronić pola domowego. To było w sumie jedyne słuszne, co mógł zrobić. Cokolwiek innego by zrobił, byłby to głupi ruch, ponieważ w tej turze już by zginął i przegrał. W takim razie ja zrobię tak, pójdę jakimś w miarę szybkim Pokemonem. No nie są to zbyt szybkie Pokemony Sylveon ani Scyther, ale pójdę Sylveonem z drugiej strony, żeby tam już blokować powoli to drugie pole, którym można wprowadzać Pokemony. Muszę wymyślić jakąś nazwę ogólnie w moich gameplayach dla tego pola. Niech będzie, że to się nazywa pole startowe. Także spróbuję mu tutaj, on widzę wszedł Bulbasaurem, jeszcze w sumie jedna tura i będę mógł przyblokować mu trochę to pole startowe. No chłopie, obudź się trochę, obudź się trochę i zrób coś mądrego w końcu. Okej, to było mądre. <laughs> Sorry, to było mądre, muszę przyznać. O, trochę kurczę nie pomyślałem. Ale wiecie co, ja mogę zrobić inaczej. Mogę tutaj Magmortarem defensywnie zablokować to pole bazowe. Bazę domową, niech będzie, że to się nazywa baza domowa. Także nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. On myślał, że się trochę wycwani i tutaj tym Bulbasaurem mnie zajdzie. No ale nie do końca przewidział wszystkie możliwości i to, że ja mogę zablokować tę drogę moim Magmortarem. Także myślałem, że zostawiłem trochę tu otwarte. Nie, z tej strony też, chłopie, nie zajdziesz mnie. Co ty kombinujesz w ogóle? Próbujesz mnie tutaj wpuścić w jakąś malinę, ale to ci się nie uda, także sorki. Zobaczę jeszcze, jaki jest tutaj atak. On ma po jednej gwiazdce w każdym fioletowym ataku, także ja zablokuję może tym Steelixem, który ma dwie gwiazdki w swoim fioletowym ataku. No i tutaj, Bulbasaurze, mój kochany, też nie przejdziesz. Ja nie atakuję, bo w sumie nie ma sensu, żebym to robił. O kurczę, chciałem sprawdzić jego statystyki, ja przypadkiem go zaatakowałem. Nie chciałem tego, naprawdę. Kurde, jeszcze użyłem Explosion, które jest samobójstwem, tak mi się wydaje. Dokładnie, to jest taki self-destruct, odpowiednik self-destruct, czyli po prostu oba Pokemony kończą, spadają po prostu do centrum Pokemonów i nie są już w walce. On wchodzi dalej tym Raticate'em. Ja mogę już bez problemu zablokować tutaj jego pole startowe i w tym momencie chłopak ma oba pola startowe zablokowane.
Próbowałem tutaj rozkminić, w jaki sposób sprawdzić statystyki przeciwnika, nie atakując go zarazem, ale przypadkiem znowu go zaatakowałem, ale miałem trochę szczęścia i pokonałem tego Raticate'a. Także w sumie on ma zablokowane oba pola startowe i tylko jednego Pokemona w grze. Jest w beznadziejnej sytuacji, próbuje bardzo defensywnie teraz bronić się swoim Charmanderem. W sumie najlepsze, co mogę w tym momencie zrobić, to wyjść na pole wszystkimi moimi Pokemonami i powoli, konsekwentnie okrążać jego bazę domową, okrążać jego pola startowe i wywierać po prostu coraz większą presję na przeciwnika. On w sumie nic nie może zrobić, może łazić tym Charmanderem w tej i we w te, próbować mnie atakować, ale to nie jest dobry pomysł, ponieważ kiedy ten jego Charmander odpadnie z walki, to będzie dla niego koniec całej gry. W sumie on już chyba zdaje sobie sprawę z tego, że przegrał, bo teraz jest w najgorszej możliwej sytuacji. Jak gdybym ja był w takiej sytuacji jak on, to bym się po prostu poddał. Oba pola startowe zablokowane, jeden Pokémon na polu, twój przeciwnik ma 5 Pokémonów na polu. Nic nie zrobisz. Wydaje mi się, że zrobił Rage Quita, czyli po prostu wyłączył grę, bo był taki zły, że jest w takiej słabej sytuacji, że już nie ma szans wygrać, że wyłączył grę i dlatego jest napisane, że nie można się połączyć z przeciwnikiem. Także poczekam sobie na spokojnie, aż gra zaliczy ten mecz jako moje zwycięstwo. No i już po prostu zbyt długo miał wyłączoną grę, nie połączył się ponownie i zaliczyło dla mnie jako win. Mogłeś po prostu kliknąć forfeit, chłopie, tam po lewej na dole jest taki mały przycisk forfeit, to znaczy poddać się i tam powinieneś był kliknąć. Odbiorę sobie moją nagrodę dzienną za rozegranie tego meczu. Kolejny AI ticket. To co, wchodzę do sklepu, otwieram boosterki i wybieramy ten nasz ulubiony za 300 kryształów, sześciopak Pokemonów. Wiem, że tam niektórzy pisali, że ja haksuję albo coś, skąd mam tyle kryształów. Nie mam, nie haksuję ani nic, po prostu się wchodzi w wiadomości i się odbiera darmowe kryształy codziennie. Nie wiem, czy te takie wiadomości, że się odbiera po 100, to jest dlatego, że teraz serwery tak słabo działają i twórcy gry chcieli nam po prostu wynagrodzić trochę ten fakt i dlatego codziennie wysyłają też te wiadomości ze 100 diamentami darmowymi. No ale w sumie nie jest to takie ważne, to co jest teraz ważne, to to, że otwieram właśnie 6 skrzyneczek, za które nie musiałem w sumie nic zapłacić, jeśli chodzi o takie złotówki, prawdziwe pieniądze, no bo oczywiście te kryształki musiałem wydać. Pierwszy to jest Shuppet. Shuppet, fajny Pokémon, lubię naprawdę tego Pokémona, Pokémon Duch. Niestety, zobaczcie, tu jest napisane UC, czyli Ultra Common, bardzo powszechny Pokémon. Tak mi się wydaje, że UC znaczy właśnie Ultra Common. Kolejne pudełeczko, co tu będzie, co tu będzie? Na pewno jest jeden gwarantowany EX w którymś z tych pudełek. O, Kirlia, czyli preewolucja, no, Gardevoira, Rerka, czyli rzadki Pokémon. Trzecie pudełeczko, co to będzie? No patrzcie się, ja nie patrzę, ja nie patrzę. Bulbazaur, kurczę, naprawdę moja trzecia figurka Bulbazaura, trudno, po prostu ją sprzedam. Czwarte pudełko, nie patrzę, wy mi powiedzcie, co tu się wylosowało.
Wow! Lugia! Lugia EX! Ale super fart! Niesamowite! Wylosowałem Lugię, jeden z moich ulubionych Pokemonów. Legendarny Pokémon! <laughs> To jest dobry dzień. Tak się cieszę. Ale jeszcze dwa pudełeczka do otworzenia. Co będzie w piątym pudełeczku? Jeszcze jeden EX, może, może. Kolejny szapet. Trudno, nie? Może się nawet trafić jeszcze jeden szapet. Już mi nic nie zepsuje tego openingu, już mi nic nie zepsuje tego dnia, bo trafiłem Lugię. Nie wiem tak naprawdę, czy ta figurka jest dobra w grze, zaraz się okaże, bo wstawię ją do swojej drużyny. A swoją drogą, co jest w tym ostatnim? Kolejny Bulbasaur. Czwarta moja figurka Bulbasaura, ale dobra. Ważne, że mam tą Lugię, zaraz ją sobie wstawię do drużyny i po prostu zobaczę, czy w walce również jest to świetny Pokémon. Myślę, że tak. Jakieś tam karcioszki na pewno się przydadzą. 300 materiałów, te materiały też są ważne, bo potem można za nie wybrać, kupić dowolnego Pokémona takiego, jakiego chcesz. Na przykład legendę. To co, wchodzę w Dex, czyli tam można ustawiać swoje właśnie figurki. Powiem tak, ten Bronzong jest taki sobie, bo jest strasznie powolny, także tego Bronzonga wymienię właśnie na Lugię. Gdzie ta Lugia? Nie ma, nie ma jej. O, jest tutaj. No i super, zamiast Bronzonga w mojej drużynie Lugia. To co, idę toczyć kolejne walki z graczami i przetestować moją najnowszą figurkę Lugii. Wezmę tego kolesia o ksywce Red, ma dużo wyższy ranking ode mnie, także kurde, rozłączyło nas. No to z jakimś innym graczem niech będzie ta dziewczyna Hitomi. Super, udało się bardzo szybko połączyć, nawet mamy dokładnie taki sam ranking. Hitomi zaczyna jako pierwsza. Co ona ma za Pokemony, jestem ciekaw. Bulbasaura, Tyroga, Geoduda, Magmortara, Pikachu, jednego, którego nie widzę dobrze, co to jest za Pokémon, chyba Skarmory. Zobaczę sobie. Tak, to Skarmory. Ruszyła się Bulbasaurem z prawej strony. Ten Bulbasaur ma duże pola fioletowych ataków. Zobaczę tą Lugię. Lugia ma fioletowy atak z trzema gwiazdkami i ataki za 70 punktów, także naprawdę fajnie. Wiecie co? Wejdę tam Steelixem z tej strony, co jest Bulbasaur i po prostu będę blokował tym Steelixem, bo on ma trochę takie podobne też fioletowe ataki, ale mają o gwiazdkę wyżej, także w razie czego ten Steelix będzie bardzo dobrze blokował Bulbasaura. Skarmory ma ataki 50, 30, 80 i 3-gwiazdkowy atak fioletowy. Jego przyblokuję może moim Latiosem w takim razie. Kurczę, trochę nie chcę tego robić, trochę nie chcę. A trudno, wejdę Magmortarem, on ma w sumie swój atak za 60, także szansa, że akurat on Skarmorem trafi za 70 nie jest aż tak duża. Wchodzi Pikachu. Pikachu ma atak 1 złoty, także jego mogę bez problemu w sumie przyblokować. Na przykład z Sylveonem. No robi się napięta sytuacja, widać, że ona po prostu umie grać i wie, co robi ta dziewczyna. Użyła Double Chance'a, oj, już się trochę boję, już się boję, będzie próbować atakować Bulbasaurem. I ma dwie szanse na losowanie, bo użyła tej karty, która daje dwie szanse.
Uuu, co by nie zrobiła, może losować jeszcze raz. Już teraz nic, nic lepszego nie zrobi. Nawet nie losowała jeszcze raz, widać, że po prostu wie, co robi, bo wie, że cokolwiek innego by nie wylosowała i tak przegrałaby tę walkę, ponieważ mój Steelix użył Explosion, czyli samobójstwa. Także teraz ja zaczynam mieć przewagę na polu, ponieważ ona w sumie straciła turę w ten sposób. To co, wchodzę Lugią z tej strony. I zobaczymy, jaka będzie jej reakcja. Cieszę się w sumie, że zdjąłem jej tego Bulbasaura. Widać było, że jej taktyka opiera się bardzo na tym Pokemonie, skoro właśnie nim zdecydowała się zaatakować. Jaki Pokémon został na ławce? Tyrogue i Magmortar. Zrobię tak, chociaż możliwe, że będę tego żałował. Wejdę Latiosem i zaatakuję po prostu tego Geoduda. Trochę ryzykowny ruch, ale raczej nie jest duża szansa na to, że ten mój Latios po prostu przegra. Jest spora szansa, że na przykład dostanie paraliż. Kurwa, nie! Ach, aż przekląłem, sorry. I tak to na pewno wycenzurowałem, ale nie, jaki niefart, jak to mogło się stać razy 5? Jak można mieć takie szczęście, jak można mieć takiego farta, żeby pokonać Geodudem? Ja pierdzielę Latiosa. Po prostu miałem takiego pecha, ludzie. 5 razy pod rząd wylosowała ten sam atak, który daje mnożnik. Szansa, że to się wydarzy, to jest jak 1 do, nie wiem, 20. Miała na to 5% szans, że coś takiego w ogóle się wydarzy. Muszę rozwalić tego Geoduda, no nie mam innej w ogóle możliwości. Także użyję X ataku na mojej Lugii. I w razie czego, w razie gdybym przegrał, mogę jeszcze w następnej turze próbować ratować się Magmortarem z drugiej strony. Ale wolałbym nie przegrać, wolałbym pokonać teraz tego Geoduda. Jeszcze miss, ale on użył Self-Destruct, czyli po prostu też Hackbar i wysadził nas obu w powietrze. Ja mam dwa Pokemony w centrum Pokémon. W ogóle gdzie jest mój Latios? Gdzie jest mój Latios? Czemu on ma więcej Pokemonów w grze niż ja? Znaczy się ona, sorry, cały czas zapominam, że to dziewczyna. Gdzie jest mój Latios? Nagrywam nową piosenkę z Hikomikosem, gdzie ten Latios? Miałem Latiosa, nie mam Latiosa. Czy to jest jakaś zasada tej gry, o której nie mam pojęcia, że na przykład Latios jak przegra, to odpada z gry na zawsze albo coś, nie wiem. Ach, jeszcze pokonał mojego Pokemona, kurde. Nie mam wyboru, muszę Sylveonem iść z tej strony atakować. 50, 30, 80, Sylveon 50, 30. Dobra, użyję na nim X ataku. Co bym nie robił, jestem w bardzo złej sytuacji. Możliwe, że to będzie pierwsza walka moja w ogóle w całej tej grze, od kiedy w nią gram, którą przegrałem. Ale z drugiej strony na moje usprawiedliwienie, skąd miałem wiedzieć, że mój Latios zniknie? Gdyby ten Latios dalej był na mojej ławce rezerwowych, gdybym mógł go teraz użyć po prostu, to ta cała sytuacja wyglądałaby zupełnie inaczej. Co to było? Jak to się stało? Co to był za ruch?
On przeleciał tym Pokemonem ponad moim na moje pole. Czemu w tej grze są takie jakieś dziwne zasady, o których nawet większość osób nie wie? Czy ta gra nie może być jakaś prosta? Nie? Czy może być jakieś ukryte zasady, których nawet nie znam? Dobra, muszę atakować, bo inaczej zaraz zginę. Jeszcze zostało mi 10 sekund tylko na ruchy, muszę naprawdę się pospieszyć. Dobra, teraz robię sekundowe ruchy, bo naprawdę nie mam czasu. Dobra, przynajmniej go pokonałem, także ten... Ale zostało mi 10 sekund na ruchy, 15 sekund. Także muszę nawalać te ruchy jak głupi. Ona ma dwa Pokemony na ławce rezerwowych, ja mam jednego. Także zawsze będzie miała przewagę nade mną. Tutaj zablokuję Steelixem i tyle. Tutaj atakuję Scytherem bez żadnego marnowania czasu. Slash razy dwa pokonałem tego Magmortara, także moja jedyna szansa jest teraz w Scytherze, trzeba ruszać się szybko, bo mam tylko 8 sekund na ruchy. Kurde, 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 co robić? Kurde, co robić? Kurde, przegrałem, przegrałem, przegrałem tę walkę. Nie. Jest, obroniłem moje pole domowe, ale zostały mi 2 sekundy na ruchy. Dobra, ona mnie atakuje Bulbasaurem, ale muszę być cały czas skupiony. Mam 2 sekundy, żeby się ruszyć tym Scytherem do przodu. Uff, na szczęście użyłem ataku defensywnego, także ten Bulbasaur nic nie zrobił, ale teraz muszę ruszyć się bardzo szybko. Dobra, zablokowałem to pole. Zostało mi 0 sekund na ruch. Ona używa jakiegoś jumpa. Co? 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 Byłem dosłownie jedną turę od wejścia na jej bazę domową. Zobaczcie na tę sytuację. Mój Scyther jest dwa pola. Czyli tyle, ile może się ruszyć w ciągu jednej tury. Zabrakło mi dosłownie 2 sekund czasu gry, czasu ruchu, żeby móc tam wejść. A kurde. <laughs> Co za beznadziejna sytuacja. Ale te emocje były niesamowite, naprawdę. Wow. Puh. Zostawcie łapkę w górę i zostawcie mi komentarz, dlaczego ten mój Latios EX nie był już w grze, bo ja nie rozumiem tego, czy Pokemony EX znikają z gry, co się w ogóle wydarzyło, napiszcie mi w komentarzu i subskrybujcie mój kanał, jeśli chcecie oglądać dalej gameplaye Pokémon Duel. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, cześć!